Hello, cześć, witajcie kochani bardzo serdecznie w odcinku ze Speedbuilda. Tak jak zresztą widzicie po tytule i po ekranie. I dzisiaj chciałem powiedzieć nietypowy. Nie, nieprawda. Nieprawda, że nietypowy, bo ostatnio jak był build, to było coś bardzo podobnego. Mam tutaj na myśli, wcześniej był bar w sumie, ale też z DJ-em, więc w sumie bardzo podobnie. Klub, budujemy klub. <laughs> Budujemy klub, bo to mi akurat pasuje do rozgrywki w Bzdurnych Simsach. Jeżeli nie wiecie, co to za seria, to serdecznie was zapraszam u mnie na kanale, oczywiście. Co tydzień. Ostatnio tak się staram, co tydzień, więc staram się, to jest najważniejsze, że się staram. <laughs> I tak jak widzicie, nietypowy build, bo już są dwie gotowe bryły. Jak widzicie, to są typowo bryły, to są obiekty z debuga, które gdzieś tam w mieście, w San Myshuno można znaleźć, więc stwierdziłem, że mam pomysł. Stwierdziłem, że mam pomysł sprytny. Mianowicie, tak jak wiecie, często są piwnice pod blokami i często te wejście jest gdzieś z boku, więc stwierdziłem, że tak też tutaj zrobimy. I tak zrobiłem. Jak zresztą widzicie. Też tutaj próbowałem jakoś odznaczyć, bo te budynki znikają, tak, jak się przybliży za bardzo kamerą, więc chciałem jakoś tam odznaczyć tymi innymi kolorami płytek. Ogólnie, bo chciałem odznaczyć po prostu dla siebie, później odznaczyłem w inny sposób, mianowicie płotem, bo jak się okazało, <laughs> niestety, ale simowie przez to przechodzą. Więc zdarzało mi się, że na przykład Bob Pancake, jak testowałem, to sobie przeszedł przez środek fundamentu, nie? No nie taki był zamysł, <laughs> więc musiałem to zmienić. No i w końcu przeszliśmy do budowania tutaj klubu. <laughs> Tak, i zacząłem od łazienki, a to dlatego, że stwierdziłem, że chcę dać w końcu te stolsy, a to jest rzadko gdzieś w buildach ogólnie. Pomińmy fakt, że w poprzednim buildzie też były te stolsy, a never mind, nieważne. <laughs> No, ogólnie z początku zacząłem inspirować się pewnym klubem we Wrocławiu. Jeżeli kojarzycie, współczuję. Pff.
Ale później stwierdziłem, nie, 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 to trzeba jakoś inaczej to zrobić. Więc też dużą część tutaj wyciąłem tego builda, bo w pewnym momencie zacząłem się za bardzo inspirować i to mi się nie spodobało. Później przejrzałem się, na drugi dzień zasiadłem i na drugi dzień zrobiłem zupełnie coś innego. Więc no, dlatego wyciąłem to, bo to mijałoby się z celem. Oglądalibyście coś, czego i tak nie ma ostatecznie. Zresztą już to oglądacie, chociaż że no, niekoniecznie, bo tutaj jakby meble zostały. Tak, meble są te same, tylko kolory się ostatecznie później zmienią. To też ten przedpokój też będzie zupełnie zmieniony, co zresztą zobaczycie, tego chyba nie nagrałem, jak przedpokój zmieniam, więc zobaczycie to na, znaczy przedpokój, o ten taki poczekalnię do łazienek. <laughs> Więc to zobaczycie pewnie w filmiku końcowym, bo stwierdziłem, że dam filmiki, a nie zdjęcia. Wow. O, no i szatnia, tak, typowo. Tutaj też kolejny taki hall, przedpokój, przedsionek, coś takiego w tym stylu. <laughs> No i też dałem taką małą scenę. Małą scenkę. I tu w ogóle szukałem klubu tanecznego, bo ja byłem przekonany, że w Simsach 4 jest taki typ parceli jak klub taneczny. Okazało się, że nie. I później robiłem research. I okazało się, że w Windenburgu, gdzie myślałem, że są te kluby taneczne, okazało się, że to są kluby nocne. Więc zgubiłem wtedy w ogóle. O, i tu już widzicie zresztą, czy mi się chciało. <laughs> Więc pewnie już od jakiegoś czasu widzicie nową wersję tego wszystkiego. Jak to wszystko na nowo wygląda. Ja mam nadzieję, że w renderze nie będzie tak... O dobra, już jest normalnie. To był tylko problem u mnie. <laughs> Tak, i tu w ogóle stwierdziłem, że ta sala będzie super salą kryształową. Kryształowa sala. Na początku w ogóle chciałem zrobić to plambobami i tymi lampami solnymi, ale później wpadłem na świetny pomysł. Tobiasz wpadł na świetny pomysł. Nietypowe. <laughs> Mianowicie stwierdziłem, że kurde, przecież skoro już używam i tak debuga do zewnętrza całego tego klubu, to użyję też do wnętrza. I później z debuga korzystałem z tych kryształów. I te LEDy, które są pod sceną, też musiałem niestety usunąć, znaczy dwa jakby segmenty usunąłem, bo to nie pozwalało w Simom wejść na scenę, co mnie bardzo zdenerwowało.
Bo ładnie to wygląda, przepięknie to wygląda. No ale cóż. Cóż, no nic z tym nie zrobię. Tu też stwierdziłem, że to będzie taki fancy w sumie klub, więc jakieś tam, wiecie, arcydzieła, jakaś tam sztuka, nie sztuka, tak jak te jakby, nie wiem, to trochę jak łuski wygląda na ścianie. To wygląda na drogie, więc stwierdziłem, dam to. Dam to. Ogólnie kluby jako tako nie są strasznie zapchane różnymi rzeczami. Oprócz tutaj tej salki, ta salka jest tak trochę naćkana, ale stwierdziłem, że tu do tej salki to pasuje. Druga, bo stwierdziłem, że będą dwie. Druga jest zupełnie pusta. Tam prawie nic nie ma, więc ta równowaga jest zachowana. <laughs> Raz jest, raz nic nie ma. No. No i tutaj też właśnie stwierdziłem, że dam te rury, więc jeżeli nie macie industrialnego wystroju, no to wam tylko te rury industrialnego wystroju, nie. Nie wiem, nie pamiętam jak się nazywa ta kolekcja, ale ta industrialna kolekcja, więc jeżeli jej nie macie, no to wam znikną tylko rury, to nie ma problemu. Z kolekcji starałem się nie używać dużo rzeczy, a sorry, te lampy solne są z kolekcji. Teraz mi się przypomniało. No właśnie, o Jezus. No to cóż, będziecie mogli zastąpić je. <laughs> Nic się takiego nie stanie. Tu ten przedsionek taki bardziej, nie wiem, ja mam odczucie, że taki elegancki się zrobił i ta sala jest elegancka. To wam mogę stwierdzić. O, tutaj są nawet rzeźby takie, chciałem powiedzieć renesansowe, ale nie wiem, czy to są <laughs> renesansowe. Te stare rzeźby są, ale trochę też jest tego modernizmu, tak jak ta cała scena, taka modern jest. Później kanapy będą modern. Ogólnie fajnie mi wyszło. Naprawdę, jeżeli ten klub, o którym mówiłem na początku, wyglądałby tak, chodziłbym częściej. Chociaż nie, bo mi się już nie chce chodzić do klubów. <laughs> Już ja czuję, że się zestarzałem ogólnie. Tak, mam tylko 21 lat, a już czuję, że się zestarzałem. Kiedyś chodziłem do klubów często. Może to dlatego mi się teraz już nie chce po prostu. <laughs> Wolę sobie posiedzieć w domu, pochillować z moim chłopem, nie wiem, pooglądać coś na Netflixie, na Disneyu, na HBO, na Sky Show. No, tego jest strasznie dużo tak w ogóle i ja nie dodążam co gdzie jest. I tak czy inaczej zostaję przy sitcomach. Ostatnio oglądałem, skończyłem już oglądać właściwie Dwie spłukane dziewczyny. Jestem zakochany i ubolewam strasznie, że nie ma kolejnego sezonu, bo oni tak w ogóle skończyli tak.
Znienacka w sumie. Później oglądam też Dollface, też już dzisiaj w sumie skończyłem Dollface. Więc mam tam jeszcze kilka w zanadrzu. Zobaczymy, co będzie następne. Muszę zobaczyć. No na razie nie ma nic ciekawego, <laughs> naprawdę. No nic takiego wow nie widziałem. Jeżeli macie jakieś fajne pomysły, to znaczy pomysły, propozycje seriali, to chętnie was posłucham, naprawdę. Możecie napisać mniej więcej, o czym jest i jaki to serial. Albo nie, napiszcie po prostu, jaki to serial. Żeby nie spoilerować przypadkiem komuś. A ja sobie już poczytam o tym serialu i może się zachęcę, żeby oglądać. Who knows? O, jak tutaj widzicie, no, tamtą salkę skończyłem. Pusta, ale w sumie taka klubowa. Chociaż to jest taki klub, trochę wygląda jak taki, nie wiem, z wyższych sfer klub, powiedzmy. Taki klub, który oglądamy, nie wiem, w serialach na Netflixie, jak Bogate Dzieciaki do takich łażą. Takim daje mi vibe. Więc dlatego ja bym chętnie tam poszedł. <laughs> I co? To by było na tyle. Teraz widzicie przebitki. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję. Buziole. Widzimy się w kolejnym. Zapraszam na moje social media. Do zobaczenia. Cześć!
Private. I ride it while you drive it, drive it, drive it. Let you swim in my alley, alley, alley. Taking you in private, private, private. To sit on your private, private, private. I ride it while you drive it, drive it, drive it. Let you swim in my alley, alley, island. Pretty feet and they don't smell like Fritos. Fuck me to my pussy redder than I Cheetos. Take a look through my clit like a peephole. After we sexy, you can exit. I'm a freeload. Yeah. Hello, hello, it's nice to meet you.